Cześć, to jest Live Mocy. Ja nazywam się Ilona Bajorek, jestem trenerką mentalną, a także buduję zespół kobiet, które chcą mieć nawyk zwyciężania i zarabiać duże pieniądze. Moi drodzy, dzisiaj odcinek 7 naszego Live'a Mocy, cyklu, który jest na moim profilu już od jakiegoś czasu i w tym krótkim live'ie porozmawiamy na temat problemów. Czyli jak zmienić swoje podejście do problemów, które przecież doświadczamy każdego dnia. Czy to są takie drobnostki, błahostki, czy jakieś większe wyzwania, trudności, problemy i każdy z nas ich doświadcza, bez względu na to tak naprawdę w jakim miejscu, na jakim etapie życia jest. I dzisiaj co nieco o tych problemach. Natomiast zainspirowała mnie bardzo książka Zasady Zwycięzców. Ci z Was, którzy są ze mną tutaj dłużej na profilu, oglądają moje live'y, moje materiały, wiedzą, że jest to jedna z moich ukochanych, ulubionych książek, do której sięgam regularnie. No i moi drodzy, dzisiaj taki fragment chciałabym Wam bardzo przeczytać, który daje do myślenia. Rozdział jest w ogóle zatytułowany Ucz się na swoich problemach. I na początku krótka, króciutka historyjka. Posłuchaj proszę. Pewna dziewczynka spacerowała ze swoim przyjacielem, starym marynarzem po nabrzeżu. Miała problemy i niepokoiła się. Jeśli spadłbym z tego nabrzeża do wody, to bym utonął? Zapytał ją marynarz. Dziewczynka popatrzyła na zimne fale rozbijające się o mury nabrzeża i odrzekła. Oczywiście, żebyś utonął. Jeszcze nigdy nie widziałem kogoś, kto utonął, bo wpadł do wody. Utonąłbym tylko wtedy, gdybym został w wodzie, odparł marynarz. Mała nie była przekonana, ale z pewnością doznałbyś wychłodzenia organizmu i musiałbyś jechać do szpitala. Marynarz nie dawał jednak za wygraną. Tylko jeśli zbyt długo będę w wodzie. Jako marynarz często wpadałem do wody. Na początku bardzo się tego bałem, ale potem zauważyłem, że zupełnie nic się nie dzieje, jeśli szybko się z niej wydostanę. Tak samo jest z twoimi problemami. Zamiast się nimi martwić, powinnaś pomyśleć, jak je rozwiązać. No i moi drodzy, tą krótką historyjką chciałabym zacząć tego live'a na temat właśnie problemów i chciałabym opowiedzieć Wam nieco więcej, co psychologia pozytywna, którą też studiowałam i w której nurcie pracuję, uczy i mówi na temat właśnie problemów, bo jest to wiedza, z której ja korzystam każdego dnia. Tutaj jeszcze jest takie podsumowanie fajne tego rozdziału. W większości problemów dotyczy jedna zasada. Właściwym problemem nie jest sama kłopotliwa sytuacja, lecz sposób, w jaki ją postrzegamy. Największe niebezpieczeństwo stanowi często sama obawa wynikająca z trudności, jakie nam się przytrafiają. Problem ma mniejszą władzę nad nami, jeśli nie tkwimy w nim emocjonalnie i mentalnie. No właśnie, kochani, jak często zdarza się nam właśnie tkwić w problemie emocjonalnie i mentalnie. I zobaczcie, przyjrzyjcie się takim swoim wyzwaniom, trudnościom, problemom, mniejszym, większym, takim, które się przydarzają gdzieś tam na co dzień. I jeżeli my tkwimy w tym problemie emocjonalnie i mentalnie i zaczynamy sobie wyobrażać takie czarne scenariusze, co się najgorszego może wydarzyć i tkwimy w tym, to przyznajcie, że jest to taka wizja, która ciągnie nas w dół. I to powoduje więcej niepokoju, to powoduje taki paraliż, to powoduje, że my nie możemy podjąć jakiegoś działania, że my często w ogóle nawet nie wiemy, co ze sobą zrobić i no, tylko możemy odczuwać w ciele też takie emocje, na przykład jakiś ból brzucha, że jest nam niedobrze, że po prostu czegoś się obawiamy, czymś się niepokoimy, więc te zmartwienia tak kotwiczymy sobie w ciele. I co, kochani, ja robię, kiedy jakieś przychodzi zmartwienie i kiedy czuję, że właśnie myśli dotyczące danej sytuacji powodują, że ja się czuję coraz gorzej, coraz gorzej, coraz gorzej i że są one trochę takie natrętne. Pierwsze, co robię, to przypominam sobie o takiej podstawowej zasadzie, że nasze myśli tworzą naszą rzeczywistość i to, co się dzieje, jest wynikiem czegoś z przeszłości. I myślę sobie wtedy, że okej, to co widzę, to moją dzisiejszą rzeczywistość, ja nie chcę, żeby to była moja prawda, żeby tak wyglądała moja rzeczywistość, więc ja ją zmieniam. Jak mogę ją zmieniać? Wybieram mentalnie inną rzeczywistość, czyli wybieram oczami wyobraźni rzeczywistość, w której chcę się znaleźć i zaczynam myśleć o tym, czego chcę, a nie czego się obawiam, czego już nie chcę. Czyli pierwsza taka zasada, żeby przestać się martwić, niepokoić, to jest właśnie odciąć się od tej sytuacji, która jest i możesz powiedzieć, no dobrze, ale przecież się nie da, przecież ta sytuacja też wymaga, żebyśmy coś z nią zrobili. I jasne, o ile my coś z nią właśnie robimy, to jest super, ale jeżeli tylko tkwimy w niej i się zamartwiamy, no to już nie jest super, bo to już powoduje, że my możemy nawet nabawić się depresji i po prostu spowodować taką u siebie bardzo dużą rezygnację. O tym też właśnie mówi psychologia pozytywna, że jeżeli jest jakiś problem, jakieś wyzwanie, jakaś trudność, jakaś sytuacja taka no niefajna do przeżycia i jeżeli my zaczynamy sobie myśleć, że te trudności będą trwały, że coś nam na przykład nie idzie, jakiś klient nam odmówił i myślimy o tym, że to będzie już trwało, to się nie skończy, cały czas będzie mnie to spotykało i nie widzę w ogóle perspektywy na zmianę, na sukces, no to co się dzieje? To ja rezygnuję. I dlaczego właśnie rezygnują najczęściej ludzie? Bo tkwią w takim wyobrażeniu, że ta trudność będzie już na zawsze, że to się nie zmieni, że po prostu tak ma być, kropka, że ta jedna trudność, czy na przykład, nie wiem, trzecia z kolei świadczy o tym, że już tak będzie. I to jest właśnie ten taki błąd osób, które za szybko rezygnują. Kolejna rzecz, jaką możemy myśleć, żeby właśnie rezygnować, to jest taka, że przenosimy tą trudność na wszystkie aspekty naszego życia i my się już tak naprawdę tym życiem przestajemy cieszyć. Czyli jeżeli coś nam się przytrafia na obszarze zawodowym, na przykład, nie wiem, ktoś został zwolniony z pracy, albo coś mu nie poszło w jakimś projekcie, albo dostał jakąś odmowę, jakiś niefajny feedback może od klienta i tak dalej. Jeżeli ja sobie myślę, że ja jestem beznadziejna, że po prostu, wiecie, jako osoba, jako całość, tak, jestem beznadziejna, no to znowu to u mnie powoduje dużą rezygnację, takie wręcz bardzo osłabiające emocje i myśli. I jeżeli ja sobie nie oddzielę tego, że nie wezmę sobie feedbacku do tego danego obszaru, tylko do tej pracy, że z czegoś się to wzięło, że jakby ten mój efekt niezadowalający powstał w wyniku pewnych po prostu moich, nie wiem, zaniechań albo za niskich umiejętności, albo innych czynników zewnętrznych, które się wydarzyły, a niekoniecznie tylko ja miałam na to wpływ, bo na przykład były cięcia kosztów i w firmie trzeba było zwolnić, nie wiem, kilka osób i na przykład trafiło na mnie, bo ja miałam najmniejszy staż. Mogła być taka sytuacja. Chodzi o to, że jeżeli przekładamy sobie na całość naszej osoby, to powoduje u nas tylko zniechęcenie. No i właśnie kolejna rzecz jest taka, trzecia, że jeżeli ja doszukuję się tylko i wyłącznie winy w sobie, a nie sprawdzam tych czynników zewnętrznych, które mogły mieć wpływ na daną sytuację, jakieś moje niepowodzenie, jakąś moją trudność, no to wtedy znowu ja po prostu czuję się gorzej, ja rezygnuję, ja wtedy wpadam, wiecie, w taką spiralę tych niefajnych myśli, emocji i ja się jeszcze bardziej w tym wszystkim, tak wiecie, tłamszę i rozgaszczam w tym, co jest niefajne. Czyli jeżeli ja sobie tego nie oddzielę, że pewne czynniki zewnętrzne mogły mieć wpływ, ja też mogłam mieć wpływ, różne rzeczy mogły mieć wpływ i nie sprawdzę sobie, na ile właśnie to wszystko miało wpływ, to mogę ja tylko przyjąć taką jedną najgorszą rzecz, że to jest tylko moja wina, kropka, że tylko ja jestem, nie wiem, beznadziejna, tylko ja tutaj zawiniłam i tak dalej. Więc zwróćcie sobie uwagę u siebie, bo o tym też mówi bardzo właśnie psychologia pozytywna, żeby w ten sposób sobie te swoje myśli właśnie transformować na takie myśli mocy, właśnie za pomocą takiego sprawdzam, czyli czy na pewno nie ma żadnego światełka w tunelu, czy na pewno ty nie możesz nic zrobić z tą sytuacją, która jest, jaki ty masz wpływ na tą sytuację, czy na pewno nic po prostu się już nigdy nie zmieni i to tak ma być i koniec, kropka. I czy na pewno to świadczy o tym, że w całości jesteś po prostu, nie wiem, bezwartościowa i jakby, wiecie, tak sobie umniejszasz jako człowiek, czy może to się tylko tyczy danego jednego obszaru i to niekoniecznie tylko jest tylko i wyłącznie twoja wina, ale jeszcze inne czynniki zewnętrzne miały na to wpływ, nie tylko ty, więc polecam też taką autoanalizę. Także kochani, co ja robię? Wracam do tego, co ja robię, żeby pozbyć się takich zmartwień i po prostu wyjść z takiego błędnego koła tych problemów, to po pierwsze właśnie myślę sobie o tym, jaką ja rzeczywistość chcę wybrać, bo jeżeli ja tonę w tych myślach takich, zamartwiam się, to znaczy, że ja wybieram tą rzeczywistość, która jest i to jest mój wybór, więc ja tego nie chcę. Ja od razu sobie mówię stop, ja tego nie chcę, to w ogóle nie będę o tym myśleć, nie będę się, wiecie, w to zagłębiać, co ma być, to będzie, ale to, co ja mogę zrobić dzisiaj, to jest odciąć się od tych czarnych scenariuszy i zacząć myśleć o tym, czego chcę, Jeżeli potrafię, to jest uwaga klucz, jeżeli potrafię sobie wyobrazić negatywny scenariusz, to równie dobrze potrafię sobie wyobrazić pozytywny scenariusz. I zobacz, co się wydarzy, jeżeli zaczniesz sobie świadomie wyobrażać pozytywny scenariusz, taki, na którym Ci zależy. Co się wydarzy? Po pierwsze się uspokoisz, poczujesz się lepiej i możesz mówić, że to nic nie da. A czy da Ci to, że będziesz myśleć negatywnie i wyobrażać sobie te czarne scenariusze i wizje? No nie, to też Ci nic nie da, a wręcz Cię po prostu bardzo osłabi, unieszczęśliwi, zabierze Ci radość życia i w ogóle chęć do czegokolwiek. Więc to, co możesz zrobić dla siebie i dla osób z Twojego najbliższego otoczenia, to jest po prostu zacząć myśleć takie pozytywne wizje, które chcesz, żeby stały się Twoją rzeczywistością. I gwarantuję Ci, że już to bardzo, bardzo Ci pomoże. Kolejna rzecz, którą ja robię, to praktykuję afirmacje i dosłownie, jeżeli mam jakieś zmartwienie, czy to w obszarze, nie wiem, zdrowia, czy to w obszarze relacji, wyników zawodowych, cokolwiek, to zaczynam sobie myśleć, ok, co ja bym myślała w mojej takiej idealnej rzeczywistości, właśnie tej, którą chcę, na przykład w obszarze zdrowia. Moja taka kluczowa myśl, taki fakt, który, no i to jest prawda, tak? Byłaby następująca. Jestem całkowicie zdrowa. Faktem jest, że jestem całkowicie zdrowa. I ja sobie w kółko to powtarzam, ja sobie też nagrywam afirmacje tego typu i sobie po prostu tego słucham. I już to powoduje, że ja się czuję dużo, dużo lepiej. I jeżeli ja mogę cokolwiek zrobić, a są sytuacje, gdzie czasami masz wrażenie, że po prostu nic się nie da zrobić, to gwarantuję Ci, że to, co możesz zrobić, to jest właśnie to, czyli po pierwsze odciąć się od czarnych scenariuszy, zacząć wyobrażać sobie to, czego chcesz i afirmować sobie właśnie w ten sposób, jak byś myślała, gdyby Twoje pozytywne wizje stały się rzeczywistością, faktem w Twoim życiu. Masz na to wpływ. Więc jeżeli masz do wyboru te dwie ścieżki, ja z pewnością zawsze wybiorę tą ścieżkę taką, która może mi pomóc poczuć się lepiej i nie masz nic do stracenia. Nawet jeżeli nie wierzysz w takie praktyki wizualizacji, afirmacji, nie masz nic do stracenia. Możesz to po prostu przetestować u siebie. Ja wielokrotnie to przetestowałam i niesamowite rezultaty u siebie widziałam, doświadczyłam, więc ja bardzo będę zachęcać do praktyki wizualizacji tego, czego chcemy, zamiast tego, czego nie chcemy i do afirmowania. No i kochani, jeszcze Wam powiem kilka takich fajnych zdań z tej książki, z tego fragmentu. Przypominam, że to jest Live Mocy, odcinek 7. Na moim profilu znajdziecie też pozostałe odcinki. Nie ma wyzwania, które nie niosłoby ze sobą czegoś dobrego. I zobacz na swoje wcześniejsze wyzwania, trudności, doświadczenia. Każda z tych sytuacji dzieje się dla Ciebie, nie przeciwko Tobie. I jeżeli spojrzeć na to z tej perspektywy, to co dobrego ma Ci przynieść ta sytuacja? Co dobrego ma się wydarzyć dla Ciebie? W każdym wyzwaniu jest dla Ciebie szansa na to, żeby coś się dobrego wydarzyło. I powiem Wam, że ja wielokrotnie doświadczyłam czegoś takiego, że na przykład kiedy w mojej firmie już nie było takiej jakby fajnej, nie wiem, atmosfery, warunków pracy, to ja szybko chciałam zmienić tą sytuację i po prostu sprawiłam tak, żebym się znalazła w innym miejscu i żebym właśnie mogła być w miejscu, które będzie mi się podobać. I właśnie ta niefajna sytuacja wydarzyła się dla mnie po to, żeby przynieść mi coś dobrego, żeby przynieść mi rozwój, żeby przynieść mi poszerzenie strefy komfortu, sięgnięcie po coś nowego. Wiecie, żebym nie stała już w końcu dalej w miejscu, tylko żebym właśnie poszerzyła tą strefę komfortu, bo stać mnie na więcej, bo coś lepszego, coś większego czeka na mnie i jest dla mnie. I też to, że na przykład sobie myślimy o tym, czego w życiu chcemy doświadczyć, takie sobie możemy snuć wizję, mapy marzeń i kiedy my sobie na przykład zrobimy taką mapę marzeń, to nie wiem, za jakiś czas może przyjść do nas jakaś trudna sytuacja. I to jest sytuacja, która powoduje taki level up, że jeżeli ty spojrzysz na tą sytuację, że coś dobrego ma się z niej wydarzyć, to zobaczysz w niej szansę, zobaczysz, że możesz się czegoś nowego nauczyć, że możesz właśnie tutaj w tym miejscu to jest czas na to, żeby jakieś nowe rozwiązanie wymyśleć, żeby po prostu pójść dalej, bo bez tego nie pójdziesz dalej. Problemy stanowią szansę, abyśmy poszerzali obszar naszych wpływów. Kiedy pojawiają się trudności, musimy opuścić naszą strefę komfortu. Powstają z tego najwspanialsze rzeczy, jakie udało nam się kiedykolwiek osiągnąć. I kochani, dokładnie tak jest, że zobacz, kiedy masz na przykład problemy finansowe, to potrzebujesz opuścić swoją strefę komfortu, potrzebujesz zacząć robić coś nowego, zacząć robić coś, czego nie robiłaś wcześniej, bo to, co do tej pory robiłaś, przynosiło Ci rezultaty, które dzisiaj Cię nie satysfakcjonują, więc potrzebujesz wejść w jakiś nowy obszar, który będzie dla Ciebie pewnie jakimś wyzwaniem. Będziesz się czuć niekomfortowo, zaczniesz robić coś nowego, może w inny sposób, ale to ma Ci dać właśnie te rezultaty, o których marzysz, które chcesz, więc otwórz się na to, bo to ma przynieść Ci same dobre, fajne rzeczy. No i kochani, jeszcze fajne, ostatnie, już zmierzamy do końca tego live'a, jeszcze takie zdanie. Najczęściej nie chcemy przeżywać tego, co musimy przeżyć, aby stać się tym, kim chcemy. Najczęściej nie chcemy przeżywać tego, co musimy przeżyć, aby stać się tym, kim chcemy. I jeżeli dzisiaj, być może jak mnie słuchasz, jesteś w takim momencie, kiedy doświadczasz czegoś, czego nie chcesz doświadczać, to pomyśl o tym z takiej perspektywy, że właśnie to przeżycie tego ma Cię doprowadzić do stania się osobą, którą chcesz się stać, że te trudności na drodze do Twojego celu są potrzebne, żebyś mogła się rozwinąć, żebyś mogła właśnie nauczyć się czegoś nowego, zmienić swoje myślenie i wejść na level wyżej. Grażynka napisała świetny cytat, bardzo się cieszę. Też go uwielbiam i też przyznam, że regularnie właśnie wracam do tych fragmentów, bo dają mi dużo mocy, tak jak właśnie ten live mocy chcę, żeby dał mocy Wam. I chcę, żeby też właśnie sprawił, że zaczniecie dostrzegać w takich swoich codziennych wyzwaniach, trudnościach dużo, dużo szansy dla siebie.
No i jeszcze na koniec podzielę się z Wami czymś, co się zadziało z kolei wczoraj. Mieliśmy taki mastermind w zespole. Było kilka dziewczyn na tym mastermindzie i mastermindy to są takie nasze spotkania online'owe w ramach mojego zespołu Forever, gdzie zapraszam swoje wspólniczki, żebyśmy popracowały nad rozwojem naszych biznesów i na przykład dzielimy się właśnie jakimiś trudnościami, jakimiś wyzwaniami, które doświadczamy, po to, żeby właśnie inne osoby na to spojrzały z innej perspektywy, z lotu ptaka, ze swojego właśnie miejsca i pokazały nam coś, czego sami nie widzimy. To jest w ogóle mega takie rozwojowe. Uwielbiam taką pracę i to jest taki mastermind trochę mentoringowy, bo ja też jestem osobą, która już jest na tym etapie, na tym poziomie takim menedżerskim i osoby, które są troszkę niżej w tym, jakby na tych stanowiskach, no to po prostu mogą też dostać ode mnie taki, wiecie, feedback bardziej mentoringowy. Ja też Ci, Grażynko, dziękuję bardzo, że jesteś i że tutaj dzielisz się tymi fajnymi feedbackami. Bardzo Ci dziękuję. No i kochani, wczoraj właśnie na tym mastermindzie jedna z dziewczyn powiedziała coś takiego, że ona swojej klientce, bo rozmawiały na temat suplementacji, swojej klientce właśnie sprzedała suplementy bardzo fajne, które miały jej pomóc na dany problem. No i ta klientka mówi, wiesz, nie do końca widzę taki rezultat, jakbym chciała. I ta dziewczyna jej się pyta, dobrze Basiu, ale powiedz mi, jak używasz tych suplementów? Czy suplementujesz się regularnie, tak jak właśnie rozmawiałyśmy, tak jak było to zalecane? No i ona mówi, no nie, no wiesz, jak mi się przypomni? I ona mówi, no właśnie, bo jeżeli robisz coś, jak ci się przypomni, no to też te rezultaty nie będą takie, jak mogłyby być, gdybyś robiła to regularnie. I wtedy powiedziałam tej dziewczynie, tej właśnie mojej wspólniczce, która opowiadała tą sytuację o tej klientce, że zobaczcie, te wszystkie sytuacje z naszego życia to jest takie lustro. Lustro, które ma nam dać też feedback, czyli ludzie są dla nas lustrem, sytuacje w życiu, trudności są dla nas lustrem i co ta sytuacja mówi też tej mojej wspólniczce, że tak jak ona doradziła tej swojej klientce, tak, że zobacz, jak się będziesz regularnie suplementować, będziesz u siebie widziała super rezultaty, bo tak jest, tak, że jeżeli o coś właśnie regularnie dbamy, to te rezultaty są znacznie po prostu lepsze niż jak sobie tylko raz na jakiś czas o tym przypomnimy. I tak samo jest z biznesem, że jeżeli my robimy coś regularnie, nawet właśnie tymi małymi kroczkami, to mamy rezultaty takie wow. A jeżeli robimy coś do skoku, kiedy sobie przypomnimy, kiedy nam się zachce, kiedy mamy na to czas, to też te rezultaty nigdy nie będą takie, jakie mogłyby być, gdybyśmy coś robili właśnie regularnie. Weź sobie taki przykład, że jeżeli regularnie, nie wiem, sprzątasz przestrzeń, w której żyjesz, dom, to masz po prostu piękny porządek, a jeżeli robisz to raz na jakiś czas, kiedy już, nie wiem, brud wszędzie jest i nie możesz już po prostu wytrzymać, no to jest taki po prostu efekt. Jeżeli o coś dbamy, na przykład, nie wiem, segregowanie zdjęć, tak? Jeżeli robisz to regularnie, to ta praca codzienna jest taka mała, przyjemna i lekka i efekty też później masz fantastyczne w kontekście tego, jak wygląda na przykład Twój album. Ale jeżeli robisz to raz naprawdę, nie wiem, na kilka lat, no to też masz bardzo dużo pracy i też te efekty mogą nie być takie, jakie byś chciała. Więc ta zasada takich małych też kroków regularnych, żeby właśnie przyłożyć się i zadać sobie pytanie, ok, czy moje dzisiejsze rezultaty są wynikiem mojej wcześniejszej pracy. I jaki to jest dla mnie feedback? Jak ta praca moja powinna wyglądać w takim razie, skoro te rezultaty mnie nie satysfakcjonują? Myślę, że to też jest spójne z naszym dzisiejszym live'em, bo różne trudności mogą się brać właśnie z tego, że coś w tej naszej codziennej pracy potrzebujemy zmienić, zrobić inaczej, żeby mieć inne po prostu rezultaty. Także kochani, dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Wierzę, że ten live Wam się podobał, że czerpiecie z niego dla siebie wartość. Jeżeli tak, to zapraszam Was też do pozostałych live'ów mocy albo do udostępnienia tego live'a na swoim profilu, bądź polecenia go po prostu jednej osobie, która też z niego może skorzystać. A jeżeli chcecie ze mną współpracować, to odsyłam też do mojego bio na moim profilu i tam w linku w bio macie szczegółowe informacje, jak można ze mną współpracować, na czym taka współpraca polega, bo przypominam, że ja pomagam kobietom, które ze mną współpracują, rozwijać swój mental po to, żeby właśnie budować nawyk zwyciężania, żeby budować taką pewność siebie, odwagę w działaniu, wykorzystywać swój potencjał i finalnie dzięki temu też plus narzędziom biznesowym zarabiać duże pieniądze, bo na tym nam zależy, żeby po prostu żyć życiem marzeń, bo życie jest za piękne, żeby z niego nie korzystać. Dzięki bardzo za dzisiaj, Kasiu, dzięki także, że piszesz, że świetny live, cieszę się bardzo, że jesteście. Pozdrawiam Was, wszystkiego dobrego i pamiętajcie o tym, że te myśli to tylko od nas zależą, jakie będą, a jeżeli masz taką perspektywę, że już nic się nie da zrobić, to zawsze masz wpływ na to, jak będziesz postrzegać daną sytuację. Dzięki bardzo za dzisiaj i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!